Pani Grażyna Legieżyńska jest mieszkanką Spytkowa, wioski czarów i magii, pierwszej wsi tematycznej na Dolnym Śląsku, na Pogórzu Izerskim. W tej malowniczo położonej wsi znajduje się zaczarowana stodoła Abracadabra, w której pani Grażyna prowadzi warsztaty takie jak czarowanie w sianie, wypalanie w drewnie, tworzenie ekologicznych obrazków z materiałów ekologicznych, czy też bibułkarstwo. Przygoda z czarowaniem w sianie rozpoczęła się w momencie, kiedy wioska wstąpiła do odnowy wsi dolnośląskiej. Wtedy też pojawiły się konkursy na najpiękniejszą ozdobę ekologiczną. Konkurs pod tytułem Dodatkowy dochód w gospodarstwach wiejskich, w których chętnie brano udział. Wyjazd konkursowy do Świeradowa z pierwszymi ozdobami z siana, to jest z miotełką i żabką, zakończył się powodzeniem. Wykonane ozdoby zdobyły pierwsze miejsce i tak to się zaczęło. Ludziom podobają się rzeczy wykonane z siana, z produktów ekologicznych, co zmotywowało do działania w tym kierunku. W chwili obecnej do Spytkowa przyjeżdżają szkoły z całego powiatu zgorzeleckiego oraz z Czech. Przybyłych gości wita czarodziej Boblic, po czym rozpoczyna się gra terenowa, której celem jest odszukanie ośmiu postaci zamienionych w różne potwory. Dzieci często dzielone są na grupy, wtedy grę terenową wygrywa ta drużyna, która jako pierwsza odszuka wszystkie postaci. Na zakończenie gry dzieci otrzymują na pamiątkę żabkę lub zaczarowaną koniczynkę. Historia tematyki wioski oraz gry terenowe związane są z osobą Heine von Boblitz, który, jak podają źródła historyczne, ponad sześćset lat temu mieszkał w Spytkowie i zajmował się magią. Stworzono więc legendę o Spytkowie. Opowiada ona, że mieszkał tu czarodziej von Boblitz ze swoją ukochaną Elizą, w której zakochał się czarodziej z sąsiedniej wsi. Ze złości, że Eliza wybrała von Boblitza, zazdrosny czarodziej z sąsiedniej wsi zamienił ludzi w drzewa. Legenda głosi, iż raz do roku w noc świętojańską drzewa zamieniają się z powrotem w ludzi i wspólnie z mieszkańcami wioski bawią się, świętują i puszczają wianki na wodę. Po zakończeniu gry terenowej goście wybierają sobie temat warsztatów, które trwają około półtorej godziny.
Warsztaty cieszą się ogromną popularnością nie tylko wśród dzieci, ale również wśród młodzieży i dorosłych. Największym powodzeniem cieszą się sianosploty. Uczestnicy warsztatów są zafascynowani tą techniką tworzenia ozdób z siana. Technika wykonywania sianosplotów polega na ugniataniu, ubijaniu i zwijaniu siana, a następnie obwijaniu go nicią tapicerską w kolorze zbliżonym do siana, w taki sposób, żeby powstały z niego potrzebne elementy do wykonania danej dekoracji. Podczas czarowania w sianie wykonywane są przede wszystkim myszki i zajączki. Do wykonania zajączka potrzebne są następujące elementy z siana. Mniejsza kulka na głowę, większa kulka na brzuszek, dwie łapki, dwie nóżki oraz dwa uszka. Następnie ozdoby te są dekorowane różnymi materiałami ekologicznymi, na przykład nasionami roślin, suszonymi kwiatami, szyszkami. Dzieci czerpią bardzo wiele radości z udziału w warsztatach. Towarzyszy im zawsze dużo śmiechu i zabawy, zwłaszcza przy sianosplotach, ponieważ ugniatając siano pobudzone są receptory na rękach i dzieci się z tego cieszą. Ogromną radość sprawia im również to, że własnoręcznie wykonane ozdoby przy instruktażu pani Grażyny zabierają później ze sobą do domu jako pamiątkę ze spotkania. Następnym punktem wizyty w Wiosce Czarów i Magii jest wyprawa przez bajkową ścieżkę zmysłów, podczas której dzieci wykonują przygotowane wcześniej zadania. Dzieci podczas wyprawy poznają pięć zmysłów: dotyk, węch, smak, słuch i wzrok. Każdy zmysł jest omawiany. Ściągając buty, chodząc boso po kamieniach i szyszkach, poznają zmysł dotyku. Zmysł węchu poznają w ogródku ziołowym, rwąc z niego zioła, zapoznają się z ich zapachem. Zmysł smaku dzieci poznają przez produkty lokalne z całej Polski.
Jednak zanim to następuje, dzieci muszą odgadnąć lokalne produkty z Dolnego Śląska, które są zarejestrowane. Pani Grażyna z przykrością mówi, że nie tylko dzieci, ale również dorośli mają z tym problem. Warto natomiast podkreślić, że wśród lokalnych produktów Dolnego Śląska znajduje się również spytkowska gęś nadziewana naleśnikami.